Witamy na pomeczowej konferencji po meczu Sokół Ostróda Ruch Wysokie Mazowieckie. Wygrane spotkanie przez gospodarzy 2-1. Jako pierwszego o komentarz na gorąco pomeczowy poprosimy Bartosza Jurkowskiego, trenera Ruchu Wysokie Mazowieckie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panów. Cóż można powiedzieć po takim spotkaniu? Przegraliśmy mecz, który kompletnie nie zasługiwaliśmy na porażkę. Pierwsza połowa, zresztą generalnie cały mecz to patrzyłem na swój zespół i byłem tylko utwierdzony w przekonaniu, że to miejsce, które zajmujemy, jest kompletnie nieadekwatne do tego, co prezentuje mój zespół, jeśli chodzi o w kontekście techniczno-taktycznym. No ale no niestety liczy się to, co jest w sieci, a nie to, co się prezentuje na boisku, chociaż to na pewno napawa optymizmem, tylko tyle, że my mamy 7 meczy do zakończenia tego sezonu i trzeba te 7 meczy wygrać. Dzisiejsze spotkanie, pierwsza połowa, słupek, poprzeczka, prowadzenie gry, cały czas kontrola tego, co się działo na boisku, no, mnie jako trenera budowała. Ta ciężka praca tych chłopaków pokazuje, że oni te efekty swojej pracy pokazują na boisku z przeciwnikiem, bądź co bądź na pewno wyżej notowanym. I tylko żal było, że nie udokumentowaliśmy tego bramką. Druga połowa po małych korektach w ustawieniu, jeśli chodzi o defensywę, rozpoczęła się po naszej myśli, no ale niestety no, popełnia się błędy, aż powiedzieć trudno jakie, ale żeby nikogo nie obrazić, ale w sposób dziecinny, nieprzemyślany i traci się bramkę. I w takim meczu, kiedy traci się bramkę, trzeba zacząć jeszcze bardziej zmotywować zawodników do jeszcze większej pracy z przodu. I w tym momencie pada druga bramka. Ale cieszy mnie fakt taki, że zespół się nie poddał, a wręcz przeciwnie, jeszcze zwiększył obroty na boisku i to konsekwencja była tej bramki, którą zdobyliśmy pierwszą. Jak się okazało później jedyną. Szkoda tych rzutów wolnych, bo tutaj też można było się pokusić o zdobycie bramki wyrównującej, a na pewno poszlibyśmy za ciosem, bo ja nie pozwoliłbym sobie na to, żeby spoczywać na laurach, jakbyśmy ten mecz remisowali. No ale niestety przegraliśmy mecz. Zasłużenie czy niezasłużenie to nie ma znaczenia. Przegraliśmy mecz, nie mamy punktów i sytuacja robi się ciekawa, ale ja się nie poddaję. A może inaczej. Jestem przekonany, że drużyna się nie podda. A jakie będą dalsze losy moje jako trenera, to na pewno o tym będzie rozmawiał zarząd klubu. No, nic nie pozostaje innego, jak pogratulować tutaj nieobecnemu trenerowi że wygrał, no ale cóż mogę powiedzieć, no zespół przeciwnika strzela w światło bramki raz i wygrywa 2-1. To proszę sobie zrozumieć, jak ja teraz mogę się czuć. Dziękuję.
O to samo poprosimy asystenta trenera Sokoła Ostróda, pana Roberta Popłowskiego, o gorące wrażenia pomeczowe.
No tak jak dało się to zauważyć i odczuć zarówno na boisku, jak i na ławce rezerwowych, ta pierwsza połowa była dla nas dosyć trudna, można nawet powiedzieć, że ciężka, bo szanse gry dostali zawodnicy, którzy mniej występowali w meczach i ciężko nam było się zaklimatyzować w tej pierwszej połowie. Widać było błędy z prawej, z lewej strony, te wyprowadzenia piłek, szukaliśmy tego kontaktu, no ale wyszło jak wyszło, ciężko nam to było cokolwiek tutaj stworzyć. Druga połowa, cóż, również nie weszliśmy dosyć dobrze w ten mecz, mieliśmy swoje 20 minut. Pierwsza bramka w 58 minucie, tak, gdzie Marcin Paszkowski wyfaulowany w polu karnym. 1-0 nas podbudowało. Kolejna sytuacja Huberta Otręby, świetny strzał. 77 minuta i powinniśmy tutaj być podbudowani i szukać tej trzeciej bramki, uspokoić sytuację mimo naszej słabej gry na boisku, a za chwilę niespodziewanie dostajemy bramkę na 2-1, tak, i znowu się zaczyna ta nerwówka, te niepotrzebne sytuacje, komentarze na boisku, które powinny być wyeliminowane. No ale cóż, mimo gry i postawy chłopaków utrzymaliśmy wynik do końca. 3 punkty zostają w Ostródzie i to przede wszystkim cieszy i sztab, i zespół.
Dziękujemy panu bardzo.
Dziękuję również.